Witam Państwa bardzo serdecznie na pierwszej konferencji I Love Endo.
I call it Zendodontics.
Kocham Endo, bo kocham Endo.
Bardzo mi się podobało.
I want to congratulate the organization with this uh, I Love Endo meeting.
It was a great experience for me.
High quality lecture.
To musi to jarać.
To jest, to jest niesamowity bakcyl.
Jeżeli uratujemy ząb, mamy tak naprawdę kwintesencję stomatologii.
Jest rewelacyjnie świetnie.
Panel to za rok.
Wykłady były bardzo ciekawe.
Obowiązkowo musicie przyjechać.
Tak, bardzo warto było przyjechać na tę konferencję.
Dużo merytorycznej i praktycznej wiedzy. Naprawdę jedyne takie miejsce i wydarzenie w Polsce.
Super połączenie wykładów i ekstra integracji wieczorem.
Warto tutaj przyjechać.
Kocham endodoncję.
Warto. Po prostu warto.